Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Wielewicki, jestem radcą prawnym oraz doradcą podatkowym w kancelarii Mentzen. Niedawno minął ponad 1 rok obowiązywania przepisów o fundacji rodzinnej. Jak się okazało, jest to bardzo ciekawa i korzystna dla wielu podatników instytucja, która pozwala chociażby zoptymalizować transakcje sprzedaży akcji czy udziałów o bardzo dużej wartości. Jak się jednak przez ten rok okazało, nie zawsze organy podatkowe interpretują przepisy zgodnie z duchem ustawy, jak też sama ustawa ma kilka mankamentów. I przez ten jeden rok okazało się, że w kilku przypadkach fundacja rodzinna nie będzie zbyt dobrym rozwiązaniem i narażamy się niestety na zapłatę podatku. Jakie to sytuacje? Zapraszam do oglądania, przejdźmy do konkretów. Absurd numer 1. Najem, który nie jest najmem. Artykuł 5 ustęp 1 ustawy o fundacji rodzinnej wymienia 8 punktów dozwolonego obszaru działalności fundacji rodzinnej. Fundacja rodzinna może prowadzić działalność gospodarczą wyłącznie w zakresie tych 8 punktów. Jeżeli wykroczy poza ten zakres, płaci karny podatek. Stąd jest to tak bardzo ważna kwestia. Przechodząc do konkretu, punkt numer 2 w tym artykule 5 ustępie 1 stanowi, że fundacja rodzinna może wykonywać działalność gospodarczą w zakresie najmu, dzierżawy lub udostępniania mienia do korzystania na innej podstawie. Czytając to, taki fundator czy członek zarządu fundacji rodzinnej myśli sobie, aha, okej, no fundacja rodzinna może świadczyć usługę najmu, usługę dzierżawy, czy też, jak mówi przepis, udostępnienia rzeczy na podstawie umowy o podobnym charakterze, czyli bardzo szeroko, może to być na przykład również leasing. Jak się okazuje, Krajowa Informacja Skarbowa uważa inaczej, gdyż już w kilku wydanych interpretacjach indywidualnych Krajowa Informacja Skarbowa powiedziała, że najem krótkoterminowy, taki typu Booking czy Airbnb, uwaga, nie jest najmem. Co mówi Krajowa Informacja Skarbowa? Wymienione w tym przepisie najem czy dzierżawa charakteryzują się stosunkowo dużym sformalizowaniem. Zwyczajowo zawierana jest stosowna umowa, w której określane są prawa i obowiązki najemcy lub dzierżawcy. Nierzadko podpisywany jest również protokół zdawczo-odbiorczy, a najemca dzierżawca zobowiązany zostaje do przestrzegania regulaminu oraz uiszczenia kaucji zabezpieczającej. Dla umów tego rodzaju charakterystyczny jest również okres, na jaki następuje udostępnienie miejsca. Z reguły obejmuje on dłuższe okresy czasowe. To jest fragment interpretacji zacytowany. I teraz zauważcie Państwo na ten język. Zwyczajowo, zwykle, z reguły, tak się przyjęło.
To znaczy, że Krajowa Informacja Skarbowa wywodzi skutki podatkowe, często idące w naprawdę duże kwoty, bo przecież ktoś mógł stworzyć sobie fundację rodzinną głównie pod najem krótkoterminowy, bo dlaczego nie? Bo przecież punkt drugi wyraźnie mówi najem, dzierżawa lub udostępniania mienia do korzystania na innej podstawie, a tu się okazuje, że musi zapłacić karny podatek tylko dlatego, że Krajowa Informacja Skarbowa sobie wywodzi, że zwykle, zwyczajowo, tak się przyjęło, z reguły są tam jakieś protokoły, ramy czasowe i tak dalej. No to, drodzy Państwo, zajrzyjmy do kodeksu cywilnego, który, jak się okazuje, niespodzianka dla Krajowej Informacji Skarbowej, dla organów podatkowych. W kodeksie cywilnym tak się składa, że mamy przepisy, które zawierają definicje zarówno umowy najmu, jak też umowy dzierżawy. Umową najmu zgodnie z artykułem 659 kodeksu cywilnego, umowa najmu charakteryzuje się tym, że przez umowę najmu wynajmujący zobowiązuje się oddać najemcy rzecz do używania przez czas oznaczony lub nieoznaczony, a najemca zobowiązuje się płacić wynajmującemu umówiony czynsz. Dzierżawa jest podobną umową, tam poza aspektem korzystania mamy również prawo do pobierania pożytków. Stąd najczęściej dzierżawa dotyczy chociażby gruntów rolnych, no, gdzie mamy pożytki z ziemi, czyli plony. Najczęściej mówimy w przypadku lokali no, po prostu o umowie najmu, czyli jeszcze raz powtórzę, oddanie rzeczy najemcy do używania przez czas oznaczony lub nieoznaczony w zamian za umówiony czynsz. No i teraz się zastanówmy, czy mamy gdzieś w tym przepisie mowę o jakichś protokołach, o tym, że ta umowa musi mieć jakąś określoną formę, że musi być oznaczona na jakiś dłuższy czas. Przecież wprost mamy czas oznaczony lub nieoznaczony, bez doprecyzowania. No nie mamy tutaj takich reguł. Dodaje je sobie Krajowa Informacja Skarbowa w kilku wydanych interpretacjach. Mam nadzieję, że wkrótce uchylonych przez sąd. Jeżeli spojrzymy sobie na taką umowę, no już nie nazywajmy ją najmem, umowę zawieraną przez Booking czy Airbnb, no to czym ona się charakteryzuje? No właśnie oddaniem do używania pewnego lokalu na oznaczony czas w zamian za zapłatę. To jest dokładnie umowa najmu. Natomiast zauważcie Państwo, że nawet gdybyśmy przyjęli, że usługa najmu krótkoterminowego nie jest najmem w rozumieniu tego przepisu, co w ogóle brzmi absurdalnie, bo jest absurdalne. Nawet gdybyśmy się z tym zgodzili, no to przecież ten punkt drugi, cytowany przeze mnie już dwukrotnie, przeczytam jeszcze raz, mówi o najmie, dzierżawie lub udostępnianiu mienia do korzystania na innej podstawie. Nawet jeżeli taki Booking czy Airbnb no nie jest najmem, już idźmy w to, że to nie jest najem, no to czy to nie jest udostępnienie mienia na innej podstawie? No przecież udostępniamy mienie, lokal jest mieniem. Skoro nie najem, to na innej podstawie. Dlaczego usługa najmu krótkoterminowego zdaniem KIS-u nie wpisuje się w ten przepis? Nie mam pojęcia, mam natomiast nadzieję, że całkiem niedługo wojewódzkie sądy administracyjne wyprostują to absurdalne stanowisko.
Absurd numer 2. Zagraniczne fundusze inwestycyjne. O co chodzi? Zgodnie z punktem trzecim tego przepisu, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, który wymienia katalog dozwolonych działań fundacji rodzinnej, po punkcie drugim, czyli ten najem dzierżawa, mamy punkt trzeci, który stanowi, że fundacja rodzinna może wykonywać działalność gospodarczą w zakresie przystępowania do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, spółdzielni oraz podmiotów o podobnym charakterze, mających swoją siedzibę w kraju albo za granicą, to jest bardzo ważne, a także uczestnictwa w tych spółkach, funduszach, spółdzielniach oraz podmiotach. I teraz czego dotyczy absurd związany z tym przepisem? Jest oczywiste, że fundacja rodzinna może nabywać udziały w polskiej spółce z o.o., w polskiej spółce akcyjnej, nie budzi to żadnych wątpliwości, to jest w ogóle sedno istnienia wielu fundacji rodzinnych, tworzenie takich rodzinnych holdingów. Jest to też w ogóle jeden z celów tej instytucji. Nie ma też zbytnio problemów w momencie, kiedy fundacja rodzinna wstępuje do zagranicznej spółki z o.o. czy spółki akcyjnej, odpowiednika tych polskich form prawnych. Kiedy się pojawia problem? Problem pojawia się wtedy, kiedy fundacja rodzinna chce przystąpić do zagranicznego podmiotu, który jest transparentny podatkowo, czyli do podmiotu, który sam nie jest podatnikiem podatku dochodowego. Tutaj tylko przypomnę, nie wchodząc zbytnio w szczegóły, że spółki, które płacą podatek dochodowy od osób prawnych, podatek CIT, rozliczają ten podatek według państwa swojego siedziby. Czasami też państwa wykonywania działalności, ale to już jest odrębne zagadnienie na odrębną analizę. Mamy spółki, które są podatnikiem CIT-u i mamy spółki transparentne podatkowo, które same z siebie tym podatnikiem CIT-u nie są. W tych spółkach transparentnych podatkowo, czy też podmiotach, czy funduszach transparentnych podatkowo, podatnikami są poszczególni wspólnicy. W polskim porządku prawnym takim podmiotem transparentnym podatkowo jest spółka jawna, czy też większość spółek jawnych. Precyzując, spółka jawna, w której albo wspólnikami są wyłącznie osoby fizyczne, albo wspólnikiem może być tam jakaś spółka kapitałowa, ale wówczas trzeba złożyć takie zawiadomienie na formularzu CIT 15J. I co tutaj przeszkadza Krajowej Informacji Skarbowej? Krajowa Informacja Skarbowa wychodzi z założenia, że skoro w polskim systemie prawnym nie może istnieć spółka transparentna podatkowo, w której wspólnikiem jest fundacja rodzinna, bo jeżeli fundacja rodzinna wejdzie do na przykład właśnie tej spółki jawnej, to ona obligatoryjnie jest od razu na tym CIT-cie, na tym podatku dochodowym od osób prawnych. Wtedy już ten formularz CIT 15J niestety nie działa. On nie działa przy fundacji rodzinnej, on działa przy spółkach. Jeżeli fundacja rodzinna wchodzi do spółki jawnej, ona zawsze będzie na CIT-cie. No i wychodząc z tego założenia, Krajowa Informacja Skarbowa tak sobie myśli i mówi, No, fundacja rodzinna w polskim porządku prawnym, jeżeli będzie w spółce jawnej, to jawna jest na CIT-cie. Jeżeli będzie w spółce komandytowej, no to komandytowa też już jest na CIT-cie. Tak samo komandytowo-akcyjna, akcyjna, prosta spółka akcyjna, czy też spółka z o.o. No, faktycznie zgadza się, wszelkie polskie spółki, w których znajdzie się fundacja rodzinna, faktycznie stają się podatnikami CIT-u, nie ma co się nad tym zbyt głęboko zastanawiać. Natomiast zauważcie Państwo raz jeszcze, że ten przepis nie mówi nic o tym, czy dany podmiot ma być podatnikiem CIT-u, czy też nie ma być podatnikiem CIT-u. On po prostu mówi, że fundacja rodzinna może przystępować do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, spółdzielni, podmiotów o podobnym charakterze, mających swoją siedzibę w kraju albo za granicą. Co oznacza, no tak czysto literalnie, że fundacja rodzinna może przystąpić do zagranicznej na przykład spółki jawnej albo jakiegoś odpowiednika tej spółki jawnej, do jakiegoś funduszu inwestycyjnego, który jest transparentny podatkowo, na przykład w Luksemburgu są takie fundusze. Fundacja rodzinna może tego rodzaju działalność wykonywać. No tak czytając ten przepis, do takiego wniosku byśmy doszli. No ale Krajowa Informacja Skarbowa uważa, że no nie, że czysto formalnie, no może tak, ale musimy wziąć właśnie pod uwagę to, że w polskim systemie zawsze jak Fundacja Rodzinna wejdzie do jakiegoś podmiotu, to on będzie na CIT-cie, co oznacza, że Fundacja Rodzinna może przystępować tylko do takich podmiotów zagranicznych, które również są na CIT-cie. A jeżeli przystąpi do podmiotu transparentnego podatkowo i zgodnie z prawem tego danego państwa to nadal jest podmiot transparentny podatkowo, no to jest to działalność niedozwolona Fundacji Rodzinnej i trzeba zapłacić karny podatek. Stanowisko dosyć absurdalne. Ja rozumiem troszeczkę tą logikę, że w polskim systemie prawnym no faktycznie jest tak, że fundacja rodzinna zawsze będzie w podmiocie opodatkowanym CIT-em. Natomiast ten przepis tego nie precyzuje. On mówi, że fundacja rodzinna może przystępować również do zagranicznych podmiotów i nieważne, czy są na CIT-cie, czy nie. Żeby było tak, jak chce tego Krajowa Informacja Skarbowa, trzeba by w tym przepisie zastrzec, że o ile jest to podmiot podlegający opodatkowaniu od swoich dochodów niezależnie od miejsca siedziby, tak jak jest to często w innych ustawach. Takiego zastrzeżenia tutaj nie ma. W związku z czym Fundacja Rodzinna w mojej ocenie może przystępować do zagranicznych tworów transparentnych podatkowo. Część wyroków wojewódzkich sądów administracyjnych już to stanowisko potwierdza. Natomiast na chwilę obecną Krajowa Informacja dalej swoje i uważa, że tak, można przystępować do zagranicznych funduszy, spółek, podmiotów, ale tylko jeżeli są opodatkowane podatkiem dochodowym od osób prawnych. Absurd numer 3. Obligacje Skarbu Państwa.
W tym katalogu działalności dozwolonej dla fundacji rodzinnej mamy również punkt czwarty, który stanowi, że fundacja rodzinna może wykonywać działalność w zakresie m.in. nabywania i zbywania papierów wartościowych, instrumentów pochodnych i praw o podobnym charakterze. Moglibyśmy zatem pomyśleć, że fundacja rodzinna, skoro ma m.in. jednym z jej celów jest inwestowanie w udziały, akcje, obligacje, no to może również inwestować w obligacje spółek Skarbu Państwa o charakterze oszczędnościowym, tym bardziej, że bardzo często te obligacje są dosyć pewne i te emitowane jeszcze jakiś czas temu no, miały bardzo dobre oprocentowanie. Natomiast okazuje się, że fundacja rodzinna może takie obligacje skupować, ale tylko w tym trybie hurtowym. Nie może tego robić w trybie detalicznym. A dlaczego? Mimo że teoretycznie ten zapis nam pozwala, bo mamy jeszcze przepis szczególny, który nie został zmieniony, gdy wprowadzono do polskiego prawa fundację rodzinną. To jest artykuł 101 ustęp 1 ustawy o finansach publicznych i ten przepis wymienia zamknięty katalog podmiotów, które mogą nabywać te obligacje Skarbu Państwa. I tam nie ma fundacji rodzinnej. Zatem niestety obligacje skarbowe nie są dla fundacji rodzinnych, przynajmniej na chwilę obecną. Absurd czwarty, czyli kryptowaluty. Można by sobie pomyśleć, że skoro fundacja rodzinna może inwestować w udziały, w akcje, w fundusze, w różnego rodzaju papiery wartościowe, no to również dlaczego nie mogłaby inwestować w kryptowaluty, które można powiedzieć, że z perspektywy inwestora w pewien sposób no, są podobną metodą lokowania, inwestowania kapitału dla wielu osób. Natomiast okazuje się, że no niestety fundacji rodzinnej kryptowalut nabywać nie możemy. Dlaczego? Dlatego, że waluta wirtualna, jak przepisy nazywają kryptowaluty, nie jest mieniem, bo fundacja rodzinna może prowadzić działalność m.in. w zakresie zbywania mienia. Kiedyś był taki pogląd przed 2019 rokiem, że waluta wirtualna jest rodzajem prawa majątkowego, natomiast od kiedy waluta wirtualna otrzymała swoją legalną definicję, no to już prawem majątkowym nie jest, nie jest więc też mieniem. No, kryptowaluty nie są też instrumentem finansowym, nie są papierem wartościowym ani innym prawem o podobnym charakterze. Tutaj już pierwsze interpretacje podatkowe również to potwierdzają, że waluta wirtualna nie jest żadnym instrumentem czy prawem podobnym do papieru wartościowego czy instrumentu finansowego. No i niestety też waluta wirtualna nie jest zagranicznym środkiem płatniczym, bo fundacja rodzinna, to jest punkt 6 tego artykułu 5, Może również dokonywać obrotu zagranicznymi środkami płatniczymi. Niestety waluty wirtualne środkami płatniczymi nie są. Tutaj chodzi o waluty fiducjarne. Zatem niestety obecnie być może to się zmieni, może ktoś dojrzy tą potrzebę i będzie jakaś nowelizacja, ale według obecnego stanu prawnego fundacja rodzinna nie nadaje się do handlu kryptowalutami. Absurd numer 5. Proporcja majątku. Czym jest proporcja majątku w fundacji rodzinnej? Zgodnie z artykułem 28 ustawy o fundacji rodzinnej, dla celów podatku dochodowego od osób fizycznych określa się proporcję wartości mienia wniesionego do fundacji rodzinnej przez każdego z fundatorów oraz przez fundację rodzinną. Przyjmuje się również, że jeżeli do fundacji rodzinnej mienie wniesie fundator, jego małżonek, zstępny, wstępny, czyli chodzi tutaj oczywiście o dzieci, wnuki, jak też rodziców, dziadków, lub rodzeństwo, uważa się za wniesione przez samego fundatora. To jest bardzo ważne. O co chodzi w tym przepisie? Jeżeli mamy fundację rodzinną i wnosimy do niej majątek, pierwszy majątek wnosi fundator, ten fundusz założycielski, później może wnosić kolejny majątek darowiznami, jak też do fundacji rodzinnej mienie mogą wnosić inne osoby, no na przykład jakaś spółka fundatora. To musimy określić proporcję tego mienia. To znaczy, jeżeli przykładowo fundator wniósł środki o wartości 1 miliona złotych, a jakaś spółka powiązana z fundatorem wniosła udziały w jakiejś spółce córce też o wartości miliona złotych, to proporcja niestety wynosi 50%. I jeżeli później świadczeniobiorcy, beneficjenci otrzymają z fundacji rodzinnej świadczenie i są to beneficjenci z najbliższej rodziny tego fundatora, powiedzmy żona, dzieci, to zwolnione z podatku dochodowego będzie tylko połowa tego świadczenia, bo druga połowa według tej proporcji należy na przykład w tym przykładzie do tej spółki, która wniosła udziały. Taki przykład ze spółką jest dosyć łatwy, prosty, no bo spółka jest podmiotem obcym wobec fundatora. Tak samo będzie, jeżeli mienie wniesie jakaś dalsza rodzina, jakiś wujek, albo w ogóle nie rodzina, tylko jakiś na przykład wspólnik wniesie mienie do fundacji rodzinnej, tam również ta proporcja będzie niekorzystna. Te sprawy są dosyć, dosyć jasne. Natomiast sprawa się komplikuje, kiedy mamy jedną fundację rodzinną, ale fundatorów mamy dwóch, albo trzech, albo czterech. Możemy sobie łatwo wyobrazić sytuację, że fundatorem jest ojciec, głowa rodziny, jego żona, jak również dwójka synów. I każdy ma przykładowo 25% udziałów w rodzinnej firmie, w rodzinnej spółce z o.o. Każdy z tych fundatorów wnosi do tej fundacji rodzinnej swoje udziały, dzięki czemu fundacja rodzinna jako całość kontroluje w pełni tą spółkę i mamy czterech fundatorów. No i teraz patrząc na ten przepis, Zakładając też, że beneficjentami tej fundacji rodzinnej są wyłącznie fundatorzy, tam nie ma żadnych innych beneficjentów, no to jaką mamy tutaj proporcję? No ja bym powiedział, że 100%, dlatego że zgodnie z tym artykułem 28 ustęp 2 punkt 1, jeżeli mienie do fundacji rodzinnej wnosi fundator, małżonek, zstępny, wstępny lub rodzeństwo, a wszyscy fundatorzy są wzajemnie dla siebie małżeństwem czy też dziećmi, wszyscy są wzajemnie dla siebie w grupie zerowej, no to ta proporcja zwolnienia powinna wynosić 100%. Zdaniem Krajowej Informacji Skarbowej już w dwóch wydanych interpretacjach nie jest to 100%, tylko w tym przypadku 25%. Oni uważają, że ten przepis, ten artykuł 28 ustęp 2 punkt 1 nie stosuje się do sytuacji, kiedy mamy więcej fundatorów niż jeden. W tej sytuacji, mimo że to jest najbliższa rodzina, no to każdy fundator ma własną proporcję i w tym przypadku będzie ona wynosiła 25%. Co ciekawe, w tych interpretacjach, które mam teraz na myśli, ja do tej pory przeczytałem takie dwie, natomiast no jest to już jakiś trend i obawiam się, że kolejne interpretacje również takie będą. Krajowa Informacja Skarbowa wskazuje, że skoro ta proporcja nie wynosi 100%, no to nie możemy mówić o pełnym zwolnieniu z opodatkowania świadczenia wypłacanego przez taką fundację rodzinną. Nawet jeżeli zgodzimy się, szanowni państwo, że ta proporcja to faktycznie jest 25%, a nie 100%, no to co z tego? Co z tego, bo przepis, który reguluje nam to zwolnienie podatkowe, stanowi, tak w dużym uproszczeniu, że jeżeli fundacja rodzinna wypłaca nam świadczenie, to musimy ustalić, w jakiej relacji jesteśmy z fundatorem lub z fundatorami i w odniesieniu do tego fundatora lub fundatorów i tej proporcji majątku patrzymy na to, czy jesteśmy w grupie zerowej, czy też nie i albo mamy zwolnienie, albo nie. Nawet przyjmując w tym przykładzie, w tej fundacji rodzinnej, gdzie mamy małżeństwo i dwóch synów i oni są jednocześnie jedynymi beneficjentami, wszyscy są w grupie zerowej, no to nawet przyjmując, że nie mamy tam 100%, tylko 25% i wypłacamy każdemu, dajmy na to, po 200 tysięcy złotych świadczenia, no to ja uważam, że dla każdego to świadczenie będzie w 100% zwolnione z podatku. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli jestem, powiedzmy, synem numer 1, no to dostaję to świadczenie w 25% sam od siebie, w 25% od mojego brata, który też jest w grupie zerowej, w 25% od mojej matki, w 25% od mojego ojca. Wszyscy jesteśmy w grupie 0, więc łącznie 25 plus 25 plus 25 plus 25. Najlepszy z matematyki nie byłem, no ale według mnie to daje razem 100%, więc w praktyce mamy zwolnione 100% świadczenia.
Te interpretacje się wprost tym problemem nie zajmują. Nie wiem dlaczego, nie analizują w ogóle tego zagadnienia, tylko kończą na tym, że nie ma proporcji 100%, więc nie ma pełnego zwolnienia. Chciałbym, żeby Krajowa Informacja Skarbowa zajęła się również tą kwestią, czyli relacji poszczególnych fundatorów krzyżowo, kiedy są jednocześnie beneficjentami, bo dla mnie sprawa jest oczywista. Taki wniosek o interpretację niedawno złożyliśmy i czekamy na rozpoznanie. Jak tylko będziemy wiedzieć coś więcej w tej sprawie, damy Państwu znać. To by było na tyle. Omówiłem wszystkie 5 absurdów Fundacji Rodzinnej, które przychodzą mi do głowy. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie wojewódzkie sądy administracyjne, a być może później Naczelny Sąd Administracyjny wyeliminują dużą część z nich, uchylając niekorzystne interpretacje indywidualne. Z kolei inne absurdy no niestety wymagają interwencji ustawodawcy, tak jest na przykład w tych kryptowalutach i obligacjach skarbowych. Miejmy nadzieję, że ta bardzo fajna i ciekawa instytucja wkrótce zostanie poprawiona. Będziemy Państwa informować na bieżąco. Bardzo dziękuję za uwagę.